Italia, Florencja, Galeria Accademia i Polonica. W moim poprzednim filmie zaprosiłem Państwa do florenckiego Palazzo Pitti, by obcować z pięknem renesansu. Teraz zapraszam na wizytę do Accademia Gallery we Florencji, znaną przede wszystkim z tego, że posiada autentyczną, słynną rzeźbę Dawida Michała Anioła, a także sporą kolekcję dzieł artystów florenckich od XIII do XVI wieku oraz, i tu miła niespodzianka, niektóre obiekty związane z polską historią. Dawid Michała Anioła rzeczywiście poraża swym pięknem i perfekcją wykonania. Przedtem wielcy rzeźbiarze jak Verrocchio czy Donatello przedstawiali biblijnego Dawida po walce, a jego noga triumfalnie spoczywała na głowie Goliata. Natomiast Michał Anioł miał odwagę przedstawić go inaczej. Dawid, już nie młodzieniec, a mężczyzna, do tego nagi, stoi przed walką z Goliatem i wydaje się zrelaksowany, spokojny, choć patrzy przenikliwie na przeciwnika. Silniejszego pokona inteligencją. Dawid jest pięknie zbudowany, to majstersztyk proporcji męskiego ciała i tym przypomina dbałość i cechę greckich rzeźb dążących do ideału, do harmonii. Przypomina proporcje znanej rzeźby Polikleta, Doryforosa, wojownika, który zainspirował Michała Anioła, ale jego Dawid nie jest aż tak muskularny, jest delikatniejszy w formie. Pewnie każdy mężczyzna chciałby długo tak wyglądać. Michał Anioł bardzo angażował się w swoje dzieła i tym razem, pracując ponad 2 lata nad rzeźbą, odniósł duży sukces. Rzeźbiarze na ogół niechętnie kuli w marmurze, bo materiał był trudny przy obróbce i często się kruszył. A Michałowi Aniołowi udało się wykuć rzeźbę bez problemu. Tym większy był sukces, bo podobno blok marmuru sprowadzony z Carrary, gdzie wydobywano najlepszy marmur, nie był dobrze ociosany. Ale jego wrażliwość na materiał i zamiłowanie do tworzywa uchroniły go od błędów wykuwania formy.
Pomnik ustawiono na głównym placu Florencji przed Palazzo della Signoria, obecnie Palazzo Vecchio. I mimo że obrzucano go kamieniami, bo był nieobyczajny, pozostał w tym miejscu jako kopia. Artysta miał wtedy tylko 26 lat. Michał Anioł był także wziętym malarzem. Obejrzyjmy kilka jego najsłynniejszych fresków, biblijnych scen znajdujących się w watykańskiej kaplicy Sykstyńskiej, jak na przykład Sąd Ostateczny czy Stworzenie Adama, czy innych wykonanych na zlecenie papieża Juliusza II. Artysta przeżywał różne namiętności, a o swoich doświadczeniach pisał poezję. Podobno w pożyciu nie był łatwy i często miał zatargi ze swymi protektorami, ale szedł uparcie własną drogą, przekonany o swojej wartości. Był geniuszem, niezależnym twórcą i mistykiem, który wpłynął i zmienił sztukę przyszłości. W galerii znajdują się też eksponaty ze szkoły Giotta z XIII-XIV wieku, malarstwo renesansowe, kościelne, i świeckie. Wiemy już, że renesans, w przeciwieństwie do średniowiecza i stylu zwanego gotykiem, zwracał się do natury i człowieka. Odwoływał się do antyku z jego umiłowaniem rozumu i ciała. Ciekawe, bo słowo gotycki tyle znaczyło, co barbarzyński, dziwaczny. Zresztą Włosi nie pogodzili się z wpływami północy i za upadek Rzymu winili germańskich Gotów. Z tego też powodu w ujemnym sensie zaczęli wtedy mówić o stylu gotyckim, zwanym też stylem gockim. Tak określił i rozpowszechnił tę nazwę włoski historiograf sztuki, malarz i architekt Giorgio Vasari. Tak więc artyści florenccy nie są barbarzyńscy i odradzają, renesans równa się odrodzenie, sztukę mądrego i harmonijnego antyku. Za kolebkę renesansu uważa się właśnie Florencję, kulturalną stolicę Włoch pod rządami Medyceuszy. Kiedy wejdziemy do następnej sali, to zobaczymy ciekawą wystawę instrumentów Ferdynanda de Medici, patrona muzyków. Książę był podobno zdolnym muzykiem o genialnym słuchu i muzycznej pamięci, a co usłyszał, mógł zagrać. Miał też swoją orkiestrę, w której grał. Uwielbiał różne instrumenty i pozostawił po sobie dużą ich kolekcję. Galeria Akademia posiada też salę odlewów, kopii różnych znamienitych rzeźb. I tu właśnie znajdujemy Polonika. Wśród wielu osób znanych i sławnych widzimy tu popiersie Eweliny Hańskiej, wielkiej i niezwykłej miłości Balzaka, a także odlew głowy jednego z naszych wieszczów, Zygmunta Krasińskiego. I odlew gipsowy nagrobka Marii z Radziwiłłów Krasińskiej z synem Zygmuntem.
Natomiast oryginał można zobaczyć w kościółku rodziny Krasińskich w Opinogórze, który już odwiedziliśmy, wojażując po Polsce. I wreszcie w galerii znajdujemy kopię nagrobka Zofii z Czartoryskich Zamojskiej. Druga kopia, co świadczy o popularności jej osoby, znajduje się w kościele w Kozłówce, gdzie mieści się również Muzeum Zamojskich. Zofia Zamojska była znana z pięknej urody, o której szambelan królewski i poeta Józef Szymanowski tak pisał. Zosiu, Zosiu, moja luba, jakżeś oczom miła, pięknych kwiatów jesteś zguba i róże zgasiłaś. Zofia nie tylko była kobietą urodziwą, ale była też założycielką Warszawskiego Towarzystwa Dobroczynności i zorganizowała ośmioletniemu Chopinowi dobroczynny koncert. Napisała także interesujący poradnik pod tytułem Rady dla córki, przeznaczony właśnie dla jej córki, Jadwigi, przyszłej żony Leona Sapiehy. Chora na gruźlicę wyjechała z kraju do Florencji i tu, w tym mieście, zmarła. Okazały sarkofag, w którym Zofia została pochowana w 1837 roku, został zbudowany w kościele Santa Croce przez znanego rzeźbiarza Lorenzo Bartolini. W pamięci potomnych Zofia zapisała się jako kobieta rzadkich cnót o dobrym i szlachetnym usposobieniu. A o roli małżonki w domu tak pisała. Zawsze pożytecznie zajęta, dopomoże mężowi w zarządzie domu, czuwać tam będzie nad porządkiem jako źródłem wszystkiego dobrego, będzie kształciła swój umysł i talenta dla większego podobania się mężowi, uczynienia mu domu pożądanym i miłym i łatwiejszego kierowania wychowaniem dzieci. Życie tak pędzone jest zapewne pożytecznym i miłym, a tak pojęte przeznaczenie kobiety pięknym mi się wydaje.